Ta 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 na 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 bla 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 bla. Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Kruszakus i w sumie myślałem, że dzisiaj się pewnie nie wyrobię z komentarzem, pewnie będzie wrzucony bardzo późno wieczorem, albo może nawet w sobotę rano, nie wiem, zobaczę jeszcze. I wcale nie jest on ten zainspirowany tą, tą piękną recepcją mojego właśnie dzisiejszego odcinka gry Terra, Terra, Terra Online, gdzie parę osób miało niesamowity po prostu ból dupy o to, że a, że, że coś innego niż B F H, Kruszakus nagrywaj B F H, a reflinki, jesteś chciwy i w ogóle i nie obchodzi mnie to, dlaczego wrzuciłeś reflinka i sprzedałeś się, kurde, oj. O, tego, czekajcie, tego, o kurde, nie wierzę, że ktoś sobie, kurczę, nie mogę w ogóle wycelować. Aaaa! Kurczę, nie wierzę, że w ogóle ktoś sobie kupił ten cholerny strój, no i po prostu, wiecie co, steabaguję go za to. Nie no, ogólnie jeden wielki ból dupy i tak dalej eee, i wiecie, no po prostu tak samo jak było z Hendelem, tak? Także takie szantażowanie go, żeby nagrywał tylko i wyłącznie B F H. Kurde, cholera. Dobra, no co, gdzie ten szwagier idzie, co? Dobra, ściśniemy go tylko. O, o, o super, masz kurczę bazuczkę śmieszną. Słuchajcie, e, ja by wam to powiedzieć tak, żebyście się nie obrazili. E, kurde, to jest tak. E, zarówno ja, jak i Hendel jesteśmy gospodarzami, gospodarzami naszych te, ten, e, kanałów, prawda? E, jakby, jakby to wam powiedzieć, no my tu jesteśmy szefami, tak? Tak? Jeżeli my jesteśmy gospodarzami naszego kan- naszych kanałów, no to wy w takim razie jesteście po prostu gośćmi tutaj. E, no i nie możecie za bardzo wymagać od, od gospodarza, żeby po prostu spełniał wszystkie wasze życzenia. To jest, wiecie, troszeczkę tak jakby na przykład przyjść na święta do, do, do sąsiada e, i powiedzieć mu, o, przyniosłeś szarlotkę, a wypierdalaj z szarlotką, ja chciałem kurwa sernik i tak dalej, nie? No to, no to najczęściej po prostu was... Dobra, czekajcie, a, będzie, o cholera, ale ścinka. No to po prostu będzie tak, że gospodarz prawdopodobnie was po prostu wyprosi z domu i tak dalej, albo każe wam po prostu spieprzać i tak i coś w tym stylu. Yy, a ja oczywiście nigdy nie chciałem, żeby było takie, żeby, żeby miały miejsce takie sytuacje, gdzie po prostu... Oj, yy, kurde, dobra, czekaj, o fuck, ja już niestety zginę. Ja nigdy nie chciałem, żeby, było, żeby miały miejsce takie sytuacje, w których ja po prostu was, was obrażam, każę wam wypierdalać i tak dalej. E, chociaż czasami to robię, bo naprawdę mi czasami ktoś wejdzie na, na nerwy, delikatnie powiedziawszy. Ale no, kurde, no nie może być tak po prostu, że, e, że szantażujecie nas, żebyśmy nagrywali z Hendelem tylko i wyłącznie jedną grę. Zresztą, no z Hendelem już po prostu e, chyba, no nie chcę, nie chcę się wypowiadać przedwcześnie, ale wszystko wskazuje na to, że jest troszeczkę już po ptakach, że tak powiem. O, full house, zajebiście. Tylko muszę się delikatnie przemieścić i skampić. Mm. Także z Hendelem już po prostu, no, no, no powiedział co powiedział, tak, że już z B F H de- definitywnie kończy. Eee, na ile będzie to jego takie naprawdę poważne postanowienie, to jeszcze czas pokaże oczywiście. Eee, no ale sam fakt, że został doprowadzony do takiego stanu, że po prostu stwierdził, że e, nie warte są te, te wszystkie nerwy, które po prostu wiążą się z nagrywaniem B F H i e, potem ze spełnianiem ciągłych oczekiwań, żeby było tego B F H więcej. No nie są warte po prostu tego całego stresu i tak dalej.
No, no i po prostu, no, no wiecie, no, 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 no uznał, że jednak nie warto, nie warto się w to bawić. No ja go po, po części, znaczy nawet nie po części, ja go nawet bardzo rozumiem. E, oj, fuck, kurde, nawet nie mogę się podleczyć, no, co jest grane. Dobra, tego jeszcze szwagra musimy tutaj ścisnąć, wybaczcie. Dobra. E, myślałem, że będzie jakiś fajny balistik, jednak się przeliczyłem, cholera. Gdzie jest ten kurczę? Gdzie jest ten? Ach, cholera, uciekł gdzieś. Także wiecie, cholera jasna, jakby wam to powiedzieć, no kurde, to nie może być tak, że ten, że po prostu szantażujecie waszego ukochanego youtubera, znaczy może nie ukochanego, ale jednego z waszych po prostu youtuberów, ludzi, którzy oglądacie, szantażujecie, do nag- żeby nagrywał tylko i wyłącznie jedną grę, bo to tak niestety, kurde, nie działa. E, zarówno ja, jak i Hendel jesteśmy już dorosłymi facetami, prawda? No i kurczę, weźcie to tak troszeczkę na chłopski rozum. Czy wydaje się wam, że kurczę, e, ja czy Hendel, wiecie, Hendel już prawie dwadzieścia siedem lat, ja trzydzieści jeden, no pozw- pozwolimy na to, żeby e, o naszych decyzjach decydowali ludzie, którzy są u nas dwa razy, dwa razy młodsi? Ja wiem, że, wie, że, że wiek w sumie nie ma nic do rzeczy, nie? Ale, no ale kurde, no sorry, jeżeli e, znajdzie się paru gimbusów, za przeproszeniem, którzy e, myślą, że jak dadzą nam parę łapek w dół, e, to zachęcą nas do tego, żebyśmy nagrywali e, tylko i wyłącznie e, to, na co oni chcą, co akurat oni chcą oglądać, no to kurde, no nie, nie chcę nic mówić, ale bardzo grubo się mylicie i po prostu osiągniecie całkowicie odwrotny efekt, co już zresztą pokazała sytuacja z Hendelem, prawda? Także no wydaje mi się, że po prostu nie warto aż tak bardzo e, drążyć tematu. Kiedy B F H i tak, o, dobra, chwila, muszę się skoncentrować, bo tutaj mój kolega nadaw, Subcruise, czekajcie, tylko mu odpiszę, aj. Wydaje mi się, że po prostu, e, no kurczę, takie szantażowanie waszego, swojego ulubionego youtubera, żeby nagrywał akurat tylko ten jeden content, który wy sobie akurat upatrzyliście, jest troszeczkę takie, no nie na miejscu i, i chyba nie przyniesie pożądanego efektu. Dobra, czekajcie, muszę się skoncentrować. Kurde, no nie udało się. Nie wierzę. Nie wierzę, że on sobie kupił ten, ten strój. Nie wierzę. Ja pierdol... Nie. Po prostu nie wierzę, że on sobie kupił ten strój. <laughs> Masakra. <laughs> O fuck. Na dualach jadę. O, siema Kruszek o Kruszek. O, zajebiście, ktoś do mnie dołączył. Dobra. Fuck, nie, nie doskoczyłem. No trudno się mówi. Także ludziska, no błagam was, ogarnijcie się. A jeszcze jeżeli chodzi o te reflinki, już w ogóle te, ten komentarz odnośnie reflinków kompletnie mnie rozpierdził. A czy mi się wydaje, że to są po prostu ludzie, którzy mają jakiś ból dupy straszny i po prostu tak sobie trolują zarówno mnie, jak i Hendela z tym, e, dlaczego nie ma B F H i tak dalej. Uuu, ładny balistik na samo, na samo zakończenie rundy. Mi się wydaje, że to są po prostu ludzie, którzy mają jakieś takie, nie wiem, jakieś braki czy coś w tym stylu, jakiś straszny ból dupy. Eee, I no piszą te wszystkie głupie komentarze, żeby sobie po prostu, żeby się wyżyć, prawda? A czy mi się wydaje, że taki internetowy troll to jest najczęściej po prostu jakiś gimbus, który, nie wiem, jest prawdopodobnie gnojony w szkole przez swoich kolegów, e, albo jakiś starszy, starszy chłopak, który, nie wiem, no nie zadupczył, po, kurde, zajebisty balans w ogóle, Bo jakiś, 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 nie wiem, jakiś koleś, który po prostu nie zadupczył, czy coś w tym stylu, dziewczyna go rzuciła, albo zdradziła go nawet i tak dalej. Nie może się w żaden sposób odegrać w realnym świecie, więc kurczę, wchodzi do internetu i po prostu wyżywa się e, na ludziach, którzy, e, no, których po prostu, no, którzy, no, z którymi nie ma żadnej konfrontacji, tak, bo przez internet każdy jest anonimowy i każdy może po prostu powiedzieć, co mu się żywnie podoba. E, no ale kurde, po prostu wypisać jakieś głupoty, dlaczego nie akurat B F H, dlaczego, dlaczego wstawiasz reflinki do filmów i tak dalej, albo że sprzedałeś się ty gruba kurwo, czy coś, czy, chyba jakiś taki komentarz, jakiś taki komentarz jest pod tym moim dzisiejszym filmem. E, to jest po prostu, no, no sorry, to jest po prostu, <laughs> to jest po prostu żal totalny i e, ja takie osoby będę po prostu e, usuwał i jeżeli taki, jeżeli ktokolwiek jeszcze e, myśli, że chce mieć takich subskrybentów, którzy, e, no, z, którzy myślą, że, że, że są władcami mojego lo-, oj, czekajcie, znowu kurczę, mam tego kurczaka. Nie wiecie co, ja będę po prostu zabijał i teabagował wszystkich ludzi, którzy mają te wszystkie te durnowate stroje. Dobra, tam jest jakiś szwagier. Musimy się... Gdzie on jest? Aha! Ja będę po prostu usuwał wszystkie takie komentarze. Chociaż nie, wiecie co? Zachowam pod tym, pod tym dzisiejszym komentarzem e, Stera Online, zachowam te wszystkie e, bardzo nieprzyjemne, a nie, całe szczęście nadaw nie ma tego durnego stroju. Tylko pos-, o, dobra, udało się go zabić. E, będę po prostu usuwał takich, e, takich ludzi z mojego kanału, po prostu nie chcę, nie chcę, że... Kurde, ja pierdzielę, jakiś niski poziom, a nie, dwudziesty czwarty. Po prostu, no, no nie chcę, <laughs> no nie chcę po prostu że, e, mieć jakichś nieprzyjemności. E, ja nagrywam dla, ja, ja nagrywam po to, żeby po prostu mie-, mieć fajny ubaw. E, czy mi się wydaje, czy ktoś to jest? Nie, jednak nie. Uj, uj, uj. E, ja nagrywam po to, żeby mieć po prostu dobrą zabawę i tak dalej, a nie po to, żeby się stresować, e, e, po prostu e, z powodu ludzi, którzy e, najwidoczniej chyba nie rozumieją, e, że no, no, nie, nie są pa-, panami mojego kanału. Ja tu jestem, jakby powiedzieć, kapitanem. Ja tutaj dowodzę, ja decyduję, co ma być na, na moim kanale. E, no i nie chcę, żeby, a nie wy. Nie chcę, żeby to nie, zabrzmiało niemile, ale taka jest prawda. No także sorry, jeżeli macie takie, takie oczekiwania odnośnie mojego kanału, no to niestety musicie się troszeczkę chyba ogarnąć, że tak powiem. Dobra, gdzie jest ten koleś? No kurde, gdzie on uciekł? Aha, gdzieś tutaj jest. O fuck! Dobra, już myślałem, że mnie prze-, przejedzie. Przeleci, chciałem powiedzieć przeleci. Kurde, co ten koleś robi? Widzieliście to normalnie? A, jakiś nieogar totalny. Także tyle odnośnie tych wszystkich bulduperów. No po prostu, no nie będę tego tolerował, będę usuwał takich ludzi, blokował ich na kanale i tyle. No, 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 no wiem, że pewnie liczycie na to, że no nie wiem, będę kurde zawsze e, waszym ukochanym misiaczkiem, który będzie nagrywał tylko i wyłącznie B F H, ale tak kurczę nie może być, bo, bo sorry, no komuś, kto ma ochotę przez cały czas stać w miejscu? No chyba nikt, nie? No kurde, no nie wierzę, on przez... A, mistrz, mistrz kurde kierownicy ucieka, no. Nawet się nie da człowieka złapać porządnie za jajca. Dobra, gdzie on jest? Aha, tutaj. Dobra, idziemy na niego.
No, no super. No nada wchodź. O cholera. Kurde, jest dobry w ucieczce. Trzeba mu to przyznać, ale no, nie miał, nie miał szansy tym razem. <laughs> Dobra. Chociaż najlepsze jest to, w tym wszystkim to, że dzisiaj naprawdę miałem straszną ochotę zagrać B F H i nagrać dla was jakiś fajny komentarz. To myślałem, że po prostu będą dwa filmy w ciągu jednego dnia. Jeden komentarz Stera online, a potem da, zaraz, zaraz byłoby B F H. I w sumie, oj, ło, kurczę, nie wiedziałem, że oni, się, że oni przejęli nam flagę. O fuck, to, to, kurde, muszę, muszę się skoncentrować troszeczkę. Okej, jeden frag zdobyty. Dobra, gdzie jest następny? Dobra. Dobra, gdzie koleś próbujesz tutaj uciekać, co? Na... Nie uciekniesz przed Kruszakusem! Hehehe, super. Fuck, ma I E G. Oni zawsze mają I E G. Jezus ma, ej, te granaty straszące są po prostu beznadziejne, no. Znaczy, yy, akurat, yy, uuu, to, to, to. Znowu te kurde blasty. Nie, dobra, nie, muszę się, muszę się troszeczkę skoncentrować. Ło, piękny kill z bazuki. <laughs> Dobra, e, co my tu mamy? jedenaście na jeden. Dobra, nie jest tak źle nawet. Myślałem, że serwer będzie troszeczkę mniej zba... Uuu, fuck. Co to było? Łała, miła. Aj, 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 aj. Dobra, idziemy na, po mojego kolegę Nadawa. Co tam Nadaw? Pewnie za chwilę mu rzuci znowu tego granata śmiesznego. Kurde, akurat go uleczyli, no serio. Dobra, udało się go zabić. Teraz tego, tego tylko sprzątniemy i kurczę, został wymazany z powierzchni ziemi. Złowieszczo to zabrzmiało, ja wiem. Fuck! Kurde, kupa granatów. Gdzie jesteś? Tutaj, dobra. Kurde, no dobra, jestem martwy niestety. Chociaż... O! <laughs> Nie wierzę, udało się chociaż jednego... Dobra, nie. Tylko asysta. <laughs> e, ale widzicie, słuchajcie. Tak to jest. Ja nie mogę przez cały czas grać tylko i wyłącznie w B F H. Tak naprawdę jest, jest tak, że jak sobie na przykład zrobię dłuższą przerwę i potem powracam do, e, na przykład dłuższą przerwę i na przykład ponagram jeszcze jakieś inne rzeczy, to człowiek czuje taki się odświeżony, zrelaksowany i tak dalej. Po prostu wracają mu, wracają, wraca mu siła i energia, żeby nagrywać coś innego, prawda? A tak to po prostu jest taki marazm i nie, dobra. No nie udało ci się, nadaw, nie? Tym razem jednak nie. O fuck. Kurde, kto tu jej rzuca mi te pria-, no, aha, to ty, co? Gdzie, gdzie on jest? Aha, lol. <laughs> Już nie żyje, o fuck! O fuck, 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 dobra. Wiecie co, ja teraz, teraz spieprzam i się gdzieś podleczę, gdzieś tam na boczku. Uuu, to, to, uda się, udało się. Widzieliście to normalnie? Widzieliście to?
Kurczę, troszeczkę ich spawn rape'ujemy, aczkolwiek, no kurczę, no. Ja wam, ja wam powiem tak, jeżeli... Ja wam dam teraz zajebistą poradę, nie? Jeżeli nie chcecie być spawn rape'owani, po prostu się nie spawnujcie. Naprawdę, jeżeli się nie spawnujecie, to zapomnijcie o tym, że was będą spawn rape'ować. No kurde, no co za... Akurat ja próbowałem go zabić, no. Akurat jak pró... No fuck, uda się? No nie udało się, nieważne. Niech to szlak! Kurczę, chciałbym mieć teraz shotguna, byłoby fajny. Może byłby jakiś fajny airborne assault, ale jednak. Oj. Ach, pięknie normalnie. <laughs> Kruszakus, jesteś taki kurde M L G Pro. A wiem, że jestem. Chcielibyście być tacy jak ja, nie? <laughs> O fuck. Kurwa, w sumie dobry mam dzisiaj humor. O, chociaż kurde, paru gimbusów próbu- próbowałem go zepsuć. Eee, nie udało się. Ech. Kurczę. Yo, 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 Kruszek. Yo, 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 Michale. E, jesteś właśnie w moim odcinku. Pewnie bardzo się z tego powodu cieszysz. <laughs> dwadzieścia, o kurde, ja widzę, że po prostu, o, nie, wiecie co, przepraszam was, że jest po prostu tak niewyrównana rundka i w ogóle, ale ja, ja, ja nie wiem, co, ja, wiecie co, to już po prostu sprawa wygląda mniej więcej tak, że jest po prostu przez cały czas bug z, ze serwerami. Serwery się po prostu bugują i nikt nie może do nich do, dołączyć i potem ma się takie właśnie sytuacje, że, że no, na ostatnim moim komentarzu zresztą było coś podobnego. Rozegrałem całkiem fajną rundkę, potem zostałem na jeszcze jedną rundkę, żeby nagrać co, jakiś, jakiś gameplay w ten, żeby było tak po prostu w tle. Niestety koniec końców był taki, że e, nie byłem w stanie niczego w zasadzie e, konkretnego ugrać, ponieważ e, no, serwer był zapełniony, ale że tak powiem zapustoszały. Znaczy zapełniony, na zasadzie, że ludzie myślą, że serwer jest zapełniony, a niestety na nim praktycznie nikogo nie ma. No cóż, standard, prawda? Jeden z tych błędów, które niestety nie zostają naprawione przez bardzo długi czas i który troszeczkę upierd- upierdliwia. Kurde, szesnaście, nie no kurde, piętnaście minut już nagrywam. No, chyba, chyba jednak dzisiaj nie, nie uda mi się tego wrzucić. Wiecie co, pewnie, pewnie będziecie to oglądać dopiero w sobotę. Przepraszam was najmocniej, ale... No ale tak to wygląda. Nie, dobra, udało się go zabić. Strój kurczaku... Strój kurczaka! Aha, strój. Nie. Niestety, no to jest po prostu pedalskie. No, przyznam wam rację, moi drodzy. W takim razie teabagujmy ich i spawnrape'ujmy ich. Chyba że ten. E, chyba, że... Chyba, że zrage quitują do końca. No przepraszam, kurde, wiecie co, naprawdę chciałem nagrać dzisiaj coś fajn-, jakiś fajniejszy gameplay. E, no ale kurde, no. Niestety, wyszło jak zawsze, prawda? O, fa-, jeszcze fajnie, pośmiertnie mnie uderzył z bazuczki. Cieszycie się pewnie bardzo, suczki.
Także kończmy tę rundę, bo już nie chce mi się szczerze powiedziawszy gadać. O bólu dupy i w ogóle. No kurde, no myślałem, że go za... No cho... dobra, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Kurde. Te frenzy fajery normalnie wszędzie. Niech to szlak. Dobra. Kończmy tę rundę, kończmy, kończ pan, wstydu oszczędź. Dobra, koniec, nie, po prostu... Eee, fuck. Eee. Przepraszam, przepraszam, że taki beznadziejny, taka beznadziejna rundka się dzisiaj nagrała. No kurde, ale co ja mam wam poradzić, nie? Pieprzone E A. Banda leniwych kurew, za przeproszeniem. Naprawiliby kurwa te, te zbugowane serwery, a nie, a nie wypuszczają jakieś gówniane kurczakowate stroje. dwadzieścia pięć na trzy. Zaj... O, a nie, chwila, lol, zapełniło się? Wyty... A, Jezus Maria. Dobra, cofam, cofam, dobra. Kończę polski komentarz, idę nagrywać angielski. A, muszę jeszcze coś wrzucić na anglojęzyczny kanał. Także trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie, i, i, i nie hejtujcie. A czy możecie hejtować, tylko wtedy pożegnacie się po prostu z możliwością komentowania na moim kanale, bo nie mam zamiaru męczyć się z kretynami. Trzymajcie się, elo, yo!